Mandzio, co ty? No weź ten cobblestone!
No to jest dziewięćdziesiątka, dawaj, dawaj, to dziewięćdziesiątkę musisz zrobić. Creepery za tobą.
Elo.
Nie ma, <laughs> udało ci się.
<laughs> Mandzio teraz tak myśli, what? Jak on to zrobił? Przecież to było nie do przejścia.
Przecież zostawiłeś bloczki, widziałem to, ślepy nie jestem.
Jasne, jasne, jasne.
Jasne, jasne.
Co za dźwignia?
Enchantowane ścieżki są spoko.
Ultra important checkpoint.
Nie!
Jump in the butter hole, czyli musimy do dziurki trafić, Mandzio! Jest. Dokładnie, widzisz? Ja to jednak potrafię wchodzić w dziurki.
Nie, squidy.
Eee, Squidward Surprise, o co chodzi?
Mamy pół...
What? Lawa! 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 Nie, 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 nie! Fuck, fuck, fuck. Nie, nie! No tu był klocek na sto procent! Fuck, Mandzio, pomóż!
Nie.
I to tyle, kochani widzowie, w tym odcinku Epic Jump Map Butter Edition.
Siemanko. Już?
Pomiotać!
Kurde.
Jest! Dobra, i teraz skończył się etap tyranii Mandzia. Pamiętajcie o tym. Ten dres, w którym aktualnie jestem ubrany, dodaje mi siły i mocy i, i naprawdę obiecuję was, teraz skończyło się Mandzio. Kurwa, jest wredny. Może zdarzy. Tak, nie hejtuj.
No dobra.
E, I co ty tam pijesz, co? Wino?
Mleko.
Dobra.
Tędy.
Chyba tam, tamtędy musimy jakoś tędy dojść i tyle.
O nie, ty skacz pierwszy.
No, co ty zrobiłeś? Ty myślisz, Mandzio? E, nie wiem, z rok, dwa lata temu co nagrywałem.
Nie wiem, nie oglądałem ich.
No, ale właśnie sobie przypomnij. I tam dziewięćdziesiąt procent mi pisało yy, jesteś lepszy od No Life'a, pomimo tego, że No Life jeszcze wtedy chyba nie skakał na parkurach, ale...
Dobrze, już pamiętam. Że...
Się rozwaliłem na czymś. Jest już cię... <laughs>
Ale ty nie wiesz, co się stało.
Hmm? What the fuck?
Nie! Kurna, nie zdążyłem wpisać game moda.
Co to było? Chmura? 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 Co ty? Masz game mode, jaka...
Nie, nie mam game moda, przysięgam, że nie mam game moda. Patrz, i na dowód tego walnę cię.
Oła. A co to, co to za dowód? What, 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 co się dzieje? Marta! Au. Mam nadzieję, że je zapamiętasz! Fuck, naprawdę!
Ale lepiej włącz game moda, bo znowu umrzesz.
What?
Oho, ho.
Naprawdę s... Czy...
Oho, ho, ho, ho.
What? What?
Oho, ho, ho.
Yy, złą komendę mi daliście. Yy, oh, oh, oh. Dobra, Mandzio, dobra, no. Yy.
<clears throat> Jesteś tego pewny?
Uhuhu, ha, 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 hi, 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 ha, ha.
Jesteś tego pewny, Mandzio, teraz tak szczerze.
Jasne.
Dobra, dobra, dzięki.
Ła, szkielet.
Chmura! Że coś się tam znajdzie, jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach.
Jeżeli nie, to napiszcie w komentarzach.
Tak, i ogólnie jeżeli wam się seria spodobała, to już tak na uwieńczenie możecie <laughs> dać łapkę w górę.
To napiszcie w komentarzach. I napisać w komentarzach o tym.
Eee... Ech, dobra, Mandzio, dobra. Okej, więc to tyle. Eee, życzę wam miłego dnia, czy tam miłego wieczoru.
Jeżeli był miły dzień, to napiszcie to w komentarzach.
Zamknij się, Mandzio! A może zdobędziemy tysiąc komentarzy z okazji świąt?
Lajki. A może zdobędziemy tysiąc odpowiedzi wideo z okazji świąt, co wy na to?
I teraz będzie, będą, będą ludzie mówili yy, a wiecie, że oni zarabiają trzy dolary za jeden komentarz, nie piszcie mu komentarza!
<laughs>
I będą, i będą takie komentarze, nie piszcie im komentarzy, bo oni zarabiają na tym.